Bardzo się cieszę, że ksiądz Dajczer mnie nauczył rozróżniania między objawieniem a manifestacją bóstwa. I bardzo ściśle określił, że objawienie występuje w kategoriach religii, w jego typologii e, religii teocentrycznych, czyli interwencja konkretnie w historię, w historię e, świata poprzez akt stworzenia, poprzez objawienie, poprzez wcielenie i poprzez paruzję, później powtórne przyjście. E, więc e, to jest bardzo ważne, że manifestacja występuje poza tymi kategoriami, czyli w religiach innych, nazwijmy to tak. Natomiast brakuje mi takiego określenia e, przeciwnego, zbawienie u księdza Dajczera, kiedy zbawienie jest konkretnym działaniem Boga, tak? A w religiach innych, nazwijmy to, takiego precyzyjnego określenia nie ma. Czyli czasami to ludzie jakby nieznający się używają terminu zbawienie w odniesieniu do buddyzmu, hinduizmu i innych form. Dlatego czy jest taka, wypracował taką formułę alternatywną do zbawienia w innych religiach, ale nie jest to zbawienie, bo dzisiaj to po prostu się stosuje jakby zamiennie. O ile objawienie ma, u niego występuje konkretnie i manifestacja dla innych, to tutaj zbawienie, brakuje mi tego. I drugie pytanie, czy jest jakakolwiek nić łącząca nas z buddyzmem, oprócz koncepcji cierpienia, która ma rozwiązanie inne?
Spróbuję właśnie mm, najpierw na pierwsze pytanie, gdy chodzi o pojęcie zbawienia. Zbawienie. Wiemy, że jedynym Zbawicielem świata jest Jezus. To jest nasza tożsamość, tak wierzymy i wierzymy, że tak jest. I tutaj nie możemy nic odjąć, nic dodać, prawda? Jedynym zbawieniem i pośrednikiem, prawda, między Człowiekiem i Bogiem jest Jezus. Jak Jezus zbawia? Właśnie. W innych religiach tym się zajmują też teologowie, prawda? Tu jest wiele, wiele właśnie tych interpretacji o tym, o zbawieniu w innych religiach. Na pewno pojęcie zbawienia, jakie używamy w chrześcijaństwie i w buddyzmie, nie jest to same. Dlatego częściej może i lepiej byłoby może mówić, gdy chodzi o buddyzm, wyzwolenie. Wyzwolenie, bo właśnie zbawienie, ale żeby nie utoż-, że oczywiście w innym sensie w buddyzmie, ono polega na uwolnieniu się od niewiedzy. Od niewiedzy. Dlaczego tkwimy po prostu w tej rzeczywistości karmana? Dlatego, że przywiązujemy się do rzeczy nietrwałych. Nietrwałych. Cechą rzeczy właśnie taką istotną jest nietrwałość. Dlaczego się przywiązujemy do tego, co nietrwałe? Dlatego, że nie wiemy po prostu, że, to, że taka jest istota tych rzeczy. Nietrwałość, cierpiętliwość, brak substancjalności, a więc anatta. I zbawienie, oczywiście nie w tym znaczeniu jak w chrześcijaństwie, rozumiemy w buddyzmie jako wyzwolenie się z tego stanu niewiedzy i osiągnięcie stanu nirwany. Czym jest nirwana? Właściwie też żaden buddysta jeszcze na to pytanie nie odpowiedział. Hmm, tylko jest odpowiedź właśnie, że nie jest tym, nie jest tym, nie jest, jest wolnością od... Ale czym jest nirwana? Może powiedzieć jedynie ten, który doświadczył po prostu tej nirwany. Tak odpowiadają buddyści. No to jest taka odpowiedź, która jest niewystarczająca. A drugie pytanie oddamy teraz.
Ale potem ksiądz może też dołożyć słowo. Eugeniuszu. Dobrze. Proszę odpowiadając na drugie pytanie, czy jest jakaś nić wiążąca, ja nawiążę do specyfiki pewnej formy dialogu intermonastycznego, gdzie mnisi różnych tradycji religijnych, a szczególnie mnisi buddyzmu, bo zanim życie monastyczne pojawiło się w chrześcijaństwie, to już u buddystów byli mnisi. I to było szósty, to był szósty wiek przed Chrystusem, a nawet jest fenomen, bo są w buddyzmie mnisi żonaci.
Ja też, proszę Państwa, czasami mam usposobienie mnicha, a jestem żonaty. <laughs> Także jestem przedstawicielem chrześcijańskiego mnicha, bo przynajmniej pewne wartości, które są ważne dla mnicha, dla mnie są też ważne. Jestem żonaty, a więc nawiązuję, czyli jest nić wiążąca, prawda? <laughs> Która mnisi chrześcijańscy i buddyjscy spotykają się w klasztorach, czy buddyjskich, czy chrześcijańskich na zasadzie gościnności. Nie prowadzą dysput, to jest niezwykłe, nie dyskutują. A zatem jest nić niezwykle łącząca ludzi, którzy mają różne poglądy. Proszę Państwa, zachęcam do tej nici. Milczenie. <laughs> Spotykają się w milczeniu, po prostu, po prostu milczą, nie podejmują dyskusji. Chcą tylko odpowiedzieć na jedno, na przykład buddyści, kim jest Jezus Chrystus dla chrześcijan i co to zna-, i co znaczy, prawda? Na pewno można byłoby znaleźć, bo dylemat i pytanie o cierpienie to jest pytaniem nie tylko buddystów i chrześcijan, każdego człowieka. I buddyści, jak ksiądz profesor zaznaczył, Leonard Fic, rozwiązują sami, autosoteriologia. A zatem to nas nie łączy, ale pytanie nas łączy. I może nawet pewna droga, którą przechodzimy, droga nawet pewnego oczyszczenia, prawda, ogromnego cierpienia, oczyszczenia, oświecenia, a następnie w chrześcijaństwie jest droga jeszcze zjednoczenia, czego nie ma w buddyzmie. Ideał, który jest dla nas, krzyż rozpięty na krzyżu, Jezus rozpięty na krzyżu nigdy nie był ideałem dla buddysty, jest czymś wręcz odpychającym czy odrażającym. Spokojnie siedzący Budda w siedzie, w siedzie lotosu to jest dopiero ideał pewnej stateczności, tam nie ma agresji i tak dalej. Ale myślę, że na pewno warto spotykać się z buddystami, rozmawiać. Zresztą zajrzyjmy, proszę Państwa, do Przekroczyć próg nadziei. Tam jest wypowiedź, która zbulwersowała buddystów, szczególnie ze świata zachodu, bo my przykład, możemy być buddystami, ale jesteśmy uformowani według logiki grecko-rzymskiej, prawa rzymskiego i logiki greckiej. Tak, tak, nie, nie. A dla buddysty, czy ktoś powie, że ty jesteś wyznawcą religii ateistycznej, to wcale nie ma żadnego znaczenia. Tym się będzie przejmował buddysta z Polski lub z Zachodu. A zatem tematów, które są wspólne, jest, jest wiele, które ja mieszkałem z kolegą buddystą na studiach na K U L-u. Mój kolega przed obroną pracy, wybitnie zdolny, spalił pracę magisterską przed obroną dzień, bo dostąpił oświecenia. Dziś jest mnichem w Korei Południowej. Mam do dzisiaj z nim kontakt, czasami się spotykamy. A wcześniej ile dysput teologicznych możemy dyskutować na różne tematy i to nas łączy. Dziękuję bardzo. A polecam jeszcze, proszę Państwa, książkę. Ksiądz Leonard skromny, bo powinien rozpocząć, nie będę się chwalił, tylko powiem, że napisałem książkę Zbawienie w buddyzmie. <laughs> Zachęcam, żebyście Państwo zauważyli tę książkę Zbawienie w buddyzmie autorstwa księdza Leonarda Fica.
No właśnie.
Dziękuję.
Jeśli Państwo jeszcze mają cierpliwość, to dwa zdania chciałem dodać do tego. To rzeczywiście jest kłopot. Ksiądz profesor tutaj mówił, że sami buddyści mają trudność z jasnym określeniem, czym jest nirwana, a co wobec tego mają powiedzieć nauczyciele akademiccy, którzy o buddyzmie mówią i studenci się dopytują, czym jest nirwana, prawda? No i uciekamy wtedy, znaczy uciekamy, no jedyne co możliwe, mówimy o tym, że to jest coś, co ma opisywać zerwanie więzów, zwianie, prawda?
Zdmuchnięcie.
Zdmuch, no tylko zdmuchnięcie z kolei sugeruje, że jest jakaś siła, która zdmuchuje, dlatego zwianie, wyobraźmy sobie świeczkę, która się pali w cichym pokoju i nagle ten płomyk gaśnie, prawda?
Gdzie się podział?
No, ale są, są z tym kłopoty. Generalnie jest także pewien problem z przenoszeniem kategorii, no właśnie kategorii zbawienia, wtedy, gdy mówi się o różnych tradycjach religijnych. Ja teraz jeszcze raz powtórzę, mówię nie z punktu widzenia teologicznego, tylko z punktu widzenia religioznawczego. Rzeczywiście kategoria zbawienia, o ile jeszcze przenoszona, mówienie o zbawieniu w chrześcijaństwie, a potem przenoszona do islamu, ma swoje uzasadnienie, bo mamy Boga, który jest Panem wszystkiego, który jest Stwórcą, który jest sędzią najwyższym. Mówię teraz o wyobrażeniu Boga w islamie. Boga, który jest prawodawcą i według tego prawa będzie, będzie rozsądzał ludzkie uczynki. No to wówczas to zbawienie jako kategoria religioznawcza, ono się rzeczywiście jeszcze daje zastosować, ale do religii, w których, w których nie ma Stwórcy, o czym ksiądz profesor mówił w poprzednim, w swoim, w swoim wykładzie. Tej tak rozumianej osobowo przyczyny, źródła wszystkiego, no może źródła, ale nieosobowo rozumiane. Tu też stosujemy pewien wytrych, mówimy autosoteriologia, czyli samozbawczy charakter tych religii, prawda? Nie zbawienie pochodzące od siły wyższej, tylko zbawienie będące konsekwencją naszej postawy. Ale jeszcze chciałbym, jeśli po, pozwoli mi ksiądz przewodniczący, to dosłownie będą dwa zdania i jeśli pozwoli mi ksiądz profesor, dlatego że wchodzę na nie swój teren, czyli buddyzmu, chciałbym jednak zachęcić państwa, ponieważ z racji czasu, który mamy tu do dyspozycji i charakteru naszych prezentacji, to może, może powstać wrażenie by buddyzmu, który z niewiadomych przyczyn jest atrakcyjny dla wielu, wielu set, w tej chwili około tam czterystu, pięciuset, nie wiem ile dokładnie, trudno wyliczyć, ale milionów ludzi. Otóż on jest atrakcyjny, tak jak atrakcyjne są różne inne religie, w sposób, który może być dla nas zrozumiały. Na tym poziomie, na którym religie, i to jest wspólny poziom, niezależnie, jeszcze raz powiadam, nie mówię z punktu widzenia teologa, na poziomie egzystencjalnym, to znaczy egzystencji ludzkiej, która niesie ze sobą pytania, zmartwienia, cierpienia, niepewności, problemy i tak dalej. I na tym poziomie buddyzm może być satysfakcjonujący. Dla... I jest, no bo inaczej nie istniałby od szóstego wieku. Dziękuję.
Ksiądz Dajczer by odpowiedział tak, dlatego jest atrakcyjny,
Dziękuję.
Bo odrzuca autorytet. A teocentryzm zakłada istnienie autorytetu.
Gdyby, nie, nie chcę wchodzić w taką polemikę, w której i pan, i ja występujemy w roli trzeciej osoby, która się do czegoś odnosi. Natomiast myślę, że nie. Wtedy, gdy ksiądz Dajczer mówił o y, walorach chrześcijaństwa i czym chrześcijaństwo przewyższa inne religie i mówił o tym jako teolog i człowiek głęboko wierzący, to ja w tę sferę nie wchodzę. Ale gdy mówił o innych religiach, to rozumiał kategorię właśnie doświadczenia religijnego jako, jako naturalnej każdemu człowiekowi potrzeby szukania źródeł wszystkiego, źródeł odpowiedzi na najbardziej zasadnicze pytania. Tak jest.
Tak, może jeszcze, jeszcze właśnie a propos tej atrakcyjności, bo buddyzm, który na przykład na Zachodzie, prawda, on jest znany poprzez takich troszkę guru, którzy niewiele nieraz mają wspólnego z buddyzmem. Przyjeżdżają na Zachód po prostu do, z Ameryki, to są guru, którzy, którzy, którzy zarabiają na buddyzmie, często określani jako jumbo jet guru, prawda, zakładają różne ośrodki medytacji, proponują scalenie osobowości. Ja znałem po prostu kilka osób, którzy, które podejmowały tego rodzaju medytacje w różnych ośrodkach, czy to w Niemczech, czy nawet w Anglii. I czego się dorobili? Dorobili się po prostu destrukcji osobowości. Ci prawdziwi gur, guru, prawdziwi mistrzowie medytacji buddyjscy czy hinduscy właśnie przestrzegają przed tym, bo przyjmując właśnie tego rodzaju medytację, nie w formie czy to hinduskiej, czy buddyjskiej, często za tym idzie cała filozofia, prawda, buddyjska i, i hinduska. I to prowadzi bardziej do destrukcji osobowości niż do jej scalenia, do uzdrowienia. A co to taką mam odpowiedź od, odnośnie właśnie tej, tej atrakcyjności jeszcze, dlaczego na Zachodzie, bo po prostu taką krótką drogę się proponuje. A odnośnie mm, tych cech, które, których możemy się tak jak gdyby czy uczyć, może za duże słowo, ale, ale można by zaryzykować, prawda? Bo w każdej religii są te elementy prawdy i dobra, tak jak nas uczy Sobór. I w każdej religii jest przekazywane to doświadczenie nieraz tysięcy lat.
Mnie na przykład najbardziej po prostu taką, co mnie zawsze fascynowało, to, to ćwiczenie uważ-, uważności w buddyzmie, które zupełnie jest w chrześcijaństwie pomijane. Uważność. Na przykład my mamy piękną prawdę o natchnieniach Ducha Świętego, ale rodzi się pytanie, czy jesteśmy uważni na te natchnienia. Zupełnie ich nie słuchamy, zupełnie jakby, jakby do nas nie docierały. Tymczasem buddysta wkłada całą energię w to, co robi. Jeżeli wita się, to rzeczywiście naprawdę w tym geście pokazuje, że jak gdyby daje całą swoją osobowość. Oczywiście trudno mówić o osobowości w buddyzmie. Ja znam, na przykład tutaj byli wspomniani przez księdza biskupa, profesorowie tej starej daty, prawda, z naszej uczelni, którzy rzeczywiście, taki profesor Świeżawski, jak przychodził na wykład, jak on podchodził do studenta, czy inni, naprawdę ten ogromny szacunek, ta uważność, kiedy on podchodził do studenta, kiedy słuchał go, kiedy całymi oczyma jak gdyby, jak gdyby tę uważność prezentował. A dzisiaj popatrzmy. Ostatnio otrzymałem taki właśnie <laughs> coś na komórkę, jak wygląda wesele na przykład współczesne. No to każdy ma komórkę przed sobą, współczesne wesele. Nikt nie jest tam uważny. Dziewczyna z chłopakiem idzie, prawda, po ulicy i każdy patrzy w swoją komórkę. Rozmawiają ze sobą, chłopak patrzy na dziewczynę, która przychodzi po drugiej stronie ulicy. Zupełnie ta cecha uważności. My bardzo dużo jako chrześcijanie tracimy, bo nie słuchamy natchnień Ducha Świętego. I gdybyśmy na to zwrócili uwagę, to ja tego się jak starałem uczyć troszkę od buddyzmu. I to mi się bardzo jak gdyby nie jakoby tego nie było w chrześcijaństwie, tylko żebyśmy to żeśmy troszkę zapoznali, zagubili, prawda? Bo to to jest, żeby słuchać Ducha Świętego.